Na pierwszy rzut oka wyglądają idealnie, są czerwone, błyszczące, świeże, leżą w skrzynkach, czy to w Biedronce, czy to w Lidlu, Aldim, czy innym Dino i w każdym roku wydaje się, że w każdym razie wydaje się, że to samo zdrowie. Ale czy wiesz, że niektóre z tych owoców mają na sobie nawet 10 czy 15 różnych pestycydów? Dziś przygotowałem listę najbardziej pryskanych owoców, które możesz codziennie kupować po prostu nieświadomie. Dowiesz się, które z nich lepiej obierać, które omijać szerokim łukiem, a które, mimo że wyglądają dosyć skromnie, są o wiele bezpieczniejsze. Aha, i od razu mówię, że kompletnie nie chodzi o to, żeby się bać, tylko chodzi o to, żeby każdy miał wybór i świadomość, bo jeśli jesz owoce codziennie, i to jest jak najbardziej okej, to właśnie od tej decyzji zależy, czy sobie tak naprawdę możesz bardziej pomagać, czy szkodzić. Przypomnę tylko, że linki do moich przepisów, ćwiczeń, do mojej opieki czy książki są w opisie pod tym filmem, więc możesz sobie sprawdzić. Po pierwsze, skąd w ogóle wiemy, które owoce są mocno pryskane? Bo tak naprawdę opieramy się na twardych danych. Jest taka organizacja, w skrócie EWG, która publikuje raporty Dirty Dozen, czyli tak naprawdę taka trochę parszywa dwunastka. To zestawienie 12 owoców i warzyw, które w testach i tak naprawdę laboratoryjnych mają najwięcej pozostałości środków ochrony roślin. Są też oczywiście dane z Polski, na przykład raport Sanepidu i kontrolę Inspekcji Jakości Handlowej Artykułów Rolno-Spożywczych. I tam sprawdzane są konkretne partie towarów po prostu trafiających do naszych sklepów, w tym Biedronki, czy Lidlu, czy Dino. Żeby jeszcze było wiadomo, pestycydy to są tak naprawdę substancje chemiczne, które mają chronić rośliny przed szkodnikami i chorobami. Problem w tym, że wiele z nich zostaje po prostu na owocach, no mimo mycia. Czasem tak naprawdę wnikają one do środka i choć każda substancja z osobna może nie przekraczać normy, no to razem mogą już tworzyć pewną mieszankę, której wpływ na zdrowie no nie do końca jest już po prostu znany. Niektóre pestycydy powiązano nawet z zaburzeniami hormonalnymi, problemami z płodnością czy nawet rozwojem neurologicznym u dzieci. Dlatego warto wiedzieć, co wybierać, zwłaszcza jeśli jesz owoce codziennie, dajesz je dzieciom lub masz osłabiony organizm. Więc teraz przejdźmy już sobie do takich moim zdaniem 5 najbardziej pryskanych owoców, które bez problemu kupisz w większości marketów i które lepiej znać. Po pierwsze, uwaga, tu pewnie już będzie zaskoczenie na starcie, to truskawki. I w tym raporcie EWG od lat numer 1 to one właśnie zajmują pod względem ilości pestycydów. W badaniach wykrywano na nich nawet kilkanaście substancji jednocześnie. A dlaczego tak w ogóle jest?
One są delikatne, nie mają grubej skórki, a ich uprawa wymaga naprawdę intensywnej ochrony chemicznej. I choć polskie truskawki, uwaga, są zazwyczaj bezpieczniejsze niż te importowane, to i tak warto je dokładnie myć. Albo przynajmniej kupować w tej wersji eko, jeśli mamy dostęp i pieniądze. Numer 2, tutaj nie wiem, czy będzie większe, czy mniejsze zaskoczenie, ale prawdopodobnie mniejsze, to winogrona. One są małe, słodkie, bardzo popularne i pyszne, sam uwielbiam, ale też trudne do domycia, bo rosną w skupiskach. W testach często wychodzą na czołowych miejscach pod właśnie względem pozostałości tych pestycydów. Ich cienka skórka nie chroni przed wnikaniem chemii. Jeśli podajesz winogrona dzieciom, tym bardziej warto wiedzieć, że nie każde są sobie równe. O tym, co zrobić, powiem w dalszej części filmu z tymi winogronami między innymi. Numer 3 to jabłka. Król polskich owoców, można powiedzieć, ale też król chemii. No bo nawet polskie jabłka, które z pozoru wyglądają na takie swojskie, one mogą często być traktowane różnymi substancjami. Jeszcze przed zbiorem lub tuż po. Żeby nie na przykład pleśniały, żeby dłużej wyglądały świeżo, żeby przetrwały transport i choć, uwaga, mają skórkę, to wiele osób je zjada razem z nią, więc wszystko trafia do naszego organizmu. Czwarty punkt, no tutaj dałem i brzoskwinie, i nektarynki, szczególnie znowu te importowane z Hiszpanii, z Grecji, z Włoch. Ich miękka skórka sprawia, że bardzo łatwo wchłaniają chemikalia i w wielu badaniach zarówno europejskich, jak i amerykańskich, no wypadają po prostu źle. Jeśli lubisz je w sezonie, ja je na przykład uwielbiam, to lepiej je obierz albo znowu wybierz tę wersję eko. I ostatni punkt, czy będzie zaskakujący, to się okaże, dajcie mi znać w komentarzach. W każdym razie to są gruszki. Niby mniej znane z tej listy, ale zaskakująco często zawierają pozostałości pestycydów i gruszki znowu są delikatne, szybko się psują, więc często są traktowane chemicznie po zbiorze, żeby po prostu dłużej mogły leżeć na półce. To, co błyszczy się na ich skórce, to nie zawsze jest naturalny połysk, warto to wiedzieć. Jeszcze raz podkreślam, przy każdej z tych pozycji warto pamiętać, samo opłukanie pod kranem często niewiele daje. Warto na przykład używać sobie roztworu z sody oczyszczonej, a czasem po prostu wybierać inne owoce. A jeżeli inne, no to jakie? To żeby było to wszystko jasne. Nie chodzi o to, żeby w ogóle rezygnować z owoców, tylko chodzi o takie mądrzejsze wybory. Jeśli nie masz dostępu do produktów ekologicznych albo po prostu szkoda ci na nie pieniędzy, nie chcesz przepłacać, to są też owoce, które możesz jeść tak naprawdę z większym spokojem. Teraz uwaga, żeby każdy mnie dobrze zrozumiał. Na przykład banany mają grubą skórę, której i tak nie jemy. Pestycydy zostają głównie na niej. I oczywiście nie są całkowicie wolne od chemii, ale ich spożywanie wiąże się z mniejszym ryzykiem niż na przykład z winogronem. Kolejny taki owoc to ananas.
Moim zdaniem również jest bezpieczniejszym wyborem. Ich gruba łupina dobrze izoluje miąższ i w testach rzadko zawierają szkodliwe substancje już właśnie w środku. Podobnie może być na przykład z kiwi. Choć ich skóra może mieć pozostałości pestycydów, to miąższ już jest zazwyczaj dobrze chroniony. I teraz to, co najważniejsze, z naszych lokalnych owoców warto szczególną uwagę zwrócić na jagody, jeśli pochodzą z lasu lub sprawdzonego źródła szczególnie. To tak naprawdę jedne z najmniej skażonych owoców. Choć oczywiście niestety są droższe, to sezonowo warto z nich skorzystać. Mrożone też jak najbardziej będą świetną opcją. I w sumie skoro o tym wspomniałem, no to warto pamiętać o tych owocach mrożonych, no bo wbrew pozorom wiele z nich pochodzi z upraw o wyższej kontroli jakości, a proces mrożenia pozwala tak naprawdę na ograniczenie użycia konserwantów. I dla tych osób, które oglądają moje filmy w całości, powiem jeszcze, jakie są tak naprawdę triki podczas zakupów i jak minimalizować ten kontakt z chemią. No bo jeśli robimy sobie zakupy w supermarketach typu Lidl czy właśnie Biedronka, no to mamy dosyć ograniczony wybór, ale nadal możemy coś zrobić. Po pierwsze, oczywiście, jak zawsze, jeżeli to jest możliwe, to czytamy etykiety, sprawdzamy kraj pochodzenia. Owoce z Hiszpanii, Włoch czy Egiptu mają zwykle, uwaga, więcej chemii niż te z Polski. Nie dlatego, że są gorsze, ale dlatego, że muszą przetrwać transport. Dlatego im bliżej nas rosną, tym po prostu lepiej. Po drugie, patrzymy znowu na wygląd. Czyli idealnie błyszczące, bez skazy jabłko raczej oznacza, że zostało potraktowane specjalnym woskiem lub środkiem przeciwgrzybicznym. Owoc, który wygląda, nazwijmy to zwyczajnie, jest nierówny z jakąś plamką, bywa zazwyczaj bardziej naturalny. I po trzecie, uwaga, mycie to nie wszystko. Samo opłukanie wodą oczywiście coś daje, ale nie zawsze spłukuje wszystko. Czasami niektórzy mówią, że w ogóle to płukanie nic nie daje, więc żeby tutaj być całkowicie uczciwym, lepszą metodą jest przygotowanie roztworu z sody oczyszczonej, czyli jedna łyżka sody na litr wody i mocz owoce przez kilka minut. Możesz też oczywiście użyć roztworu octu, działa podobnie, choć może wpływać już na smak tych delikatnych owoców. Dodatkowo jeszcze dodam od siebie, że jeżeli masz dziecko albo jesteś w ciąży, masz problemy hormonalne czy autoimmunologiczne, tak jak ja mam chorobę Hashimoto, po prostu bądź jeszcze bardziej ostrożny albo ostrożna i to, co tak naprawdę dla zdrowej osoby nie zrobi różnicy, może mieć znaczenie właśnie dla tych osób takich bardziej wrażliwych. I pada oczywiście pytanie, jak zawsze, czy warto kupować te owoce, które są dużo droższe, ale mają to oznaczenie bio? I teraz, żeby było jasne, bio, czyli produkty ekologiczne, często są sporo droższe i to jest absolutny fakt. Tylko teraz pytanie brzmi, czy rzeczywiście warto przepłacać? Moim zdaniem to zależy, <laughs> jak zawsze w dietetyce. Jeśli kupujesz owoce, które należą do grupy Tej parszywej dwunastki, o której na samym początku mówiłem, wtedy to bio faktycznie ma dużo sensu, czyli te truskawki, jabłka, winogrona, nektarynki. W wersji ekologicznej zwykle zawierają mniej lub nawet zero wykrywalnych pestycydów. Natomiast kupowanie na przykład bananów bio, no moim zdaniem nie ma aż takiego sensu, bo większość chemii zostaje na skórce. Więc zamiast teraz wydawać więcej na to, co i tak nie jest problemem, lepiej zainwestować w lepszą wersję tych owoców, które po prostu mają cienką skórkę i więcej kontaktu z pestycydami. Pamiętaj, że ważne jest też, żeby to bio miało certyfikat, na przykład unijny listek na zielonym tle. Nie wystarczy, że ktoś napisze, nie wiem, ekologiczne. Liczy się kontrolowany system produkcji. Pamiętaj, że jeżeli chcesz ze mną, z nami współpracować przy moim programie Metoda Szemraja, czyli od podstaw ułożymy Ci w nim odpowiedni model żywienia, odpowiednie treningi, popracujemy też nad zarządzaniem stresem i emocjami oraz nawykami. Serdecznie zapraszam. Link do mojego programu jest oczywiście w opisie pod tym filmem, a osoby, które mają do mnie jakiekolwiek pytania, bardzo proszę piszcie je na kontakt@strefaprzemian.pl bądź po prostu poniżej w komentarzach, a ja z przyjemnością na nie odpowiem. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie tego filmu do końca. Napiszcie mi w komentarzach, czy jecie owoce, jeżeli tak, to jakie. Jestem bardzo ciekaw, jak to u Was wygląda, a my widzimy się w kolejnym nagraniu. Kłaniam się, pozdrawiam, cześć.